Yeah!
Awaria zasilania w mieście. W mieście doszło do kilku wypadków. Uratuj i opatrz wszystkich rannych, a następnie zabierz ich z miejsca zdarzenia. Zabierz również wszystkie pojazdy, które uległy wypadkom. Zabezpiecz teren i utrzymaj porządek. Odszukaj hakera odpowiedzialnego za awarię zasilania i aresztuj go.
A wy cycki i ciastka, z tej strony Bulionek. Jak widzicie, wróciłem do Emergency 4 i dzisiaj zrobimy sobie misję, w której haker zaatakował miasto. Czyli co, włączył zasilanie i zrobił się jeden wielki burdel. Dobra, zaczynamy, dajemy pauzę, start. I co my tu mamy? Mamy 5 poszkodowanych, czyli tu będzie ich troszeczkę. Okej, no to wzywamy tutaj wóz techniczny. Weźmiemy sobie tutaj dwóch strażaków. Myślę, że dwóch będzie starczyło.
Tak jest.
3 ambulanse.
Tak.
Coś tu się... O! Dobra.
Tak jest.
Raz. I dubla.
Tak.
No to co? Srutu to to.
Przybył pojazd.
Mhm. I jeszcze tak, technika, bo musimy zobaczyć, kto to zrobił. Kto jest odpowiedzialny za całą tą masakrę.
Przybył pojazd.
Załatwione.
Przybył pojazd.
Tak? Załatwione.
Tymi, którymi się da, to się zaopiekujemy.
Natychmiast. Słucham.
Obydwoje weźmiecie sobie nożyce hydrauliczne, rozetniemy sobie wraki tych samochodów.
Załatwione. Jestem w drodze. Słucham.
Każdy po jednym. Tu ty tego, ty obsłużysz tego klienta.
Dobrze.
Czy jest jeszcze jakiś raz?
O co chodzi?
Nie. Okidoki.
W drodze.
Wysiadać.
Zrozumiano.
W pierwszej kolejności ofiary w wypadku.
Słucham, jestem w drodze. Nad tym.
Natychmiast.
Dobra, to tak.
O co chodzi?
Ty weźmiesz sobie gaśnicę, bo widzimy, że wrak się pali.
Załatwione.
Istnieje ryzyko wybuchu.
Załatwione. Tak?
Ty weźmiesz sobie hydrauliczną, na pewno chyba jest uwięziony w środku.
Tak?
Tak.
Tak jest.
Opatrujemy już rannych, wszystko fajnie. Dobra, coś co wygląda jak jakiś dostawca internetowy. Net service, no to chyba jednak tu, nie?
Jestem w drodze.
Jak net to internet.
Tak?
Yep. Wszyscy są opatrywani? 1, 2, 3.
O co chodzi? Zadanie przyjęte.
Tu wbijamy, tu wbijamy.
Jestem w drodze.
Okej. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 wraków.
Tak jest.
Sprzątamy ten cały burdel. Okej.
O co chodzi? Natychmiast. W drodze.
Tego lekarzunia tutaj.
Tak? Naprzód.
Dobra, weźmy już pierwszego.
Zgodnie z rozkazem.
Jestem w drodze.
O co chodzi?
Zeksportujmy do...
Musimy odnaleźć hakera. Niech inżynier zaloguje się do komputera w budynku Net Services i
Przybył pojazd.
Zrozumiano.
sprawdzi bazy danych. Może znajdzie ślady nielegalnego włamania.
O co chodzi? W drodze! Przybył pojazd.
Okej.
Słucham. Jestem w drodze.
I o, i o.
Słucham. Pracuję nad tym.
Złe wiadomości. W bazie danych nie ma śladów nielegalnego dostępu.
Zadanie przyjęte.
To oznacza, że haker korzysta z łącza satelitarnego.
O co chodzi?
Potrzebuje do tego dużej anteny satelitarnej znajdującej się na dachu lub w pobliżu domu. Może te informacje okażą się przydatne. Poszukajcie anten satelitarnych.
Jestem w drodze.
Tak? W drodze.
Okej.
Tak.
Zabierz sobie pierwszy wózek.
W drodze.
Jestem w drodze.
Zadanie przyjęte.
Drugi wózek.
W drodze.
What the fuck? Wow, wow. Widzę ostra jazda.
Tak?
Bez trzymanki.
Pracuję nad tym.
W drodze.
Dobra, mamy w pobliżu jedną jednostkę i no mamy tutaj trzech rannych.
W drodze.
Trzech, ale tu oni pewnie też spadną, no to 5 ambulansów.
Tak jest.
W drodze.
A, spadaj.
W drodze.
O co chodzi? Pracuję nad tym.
Przybył pojazd.
Jestem w drodze.
Tak? Przybył pojazd.
W drodze.
Jestem w drodze.
Zadanie przyjęte.
O, usuńmy się na bok może.
Jestem w drodze.
Tak?
Jestem w drodze.
Dobra, podjedziemy sobie bliżej, żeby daleko nie latał. Hopaj.
Zadanie przyjęte.
Do środeczka. I spadaj.
Jestem w drodze.
Tak.
Ten wrak. Poszukajmy anteny satelitarnej. O, tu mamy ślad.
Tak.
Dobra, dobra. Więc tak.
Jestem w drodze.
Tu mamy rannych.
Zrozumiano.
Przybył pojazd.
Weźmy dwie kaleki strażackie.
Natychmiast.
Siadać.
O co chodzi? W drodze!
Zgodnie z rozkazem. Jestem w drodze.
Weźmy sobie ich na zewnątrz. Dostańmy, żeby było bezpiecznie. Później, albo nie. Po prostu ja wiem, co tu się zdarzy. Ja już przeszedłem tą grę, więc dlatego wezwałem strażaka, bo wiem, co będzie.
Zrozumiano. Jestem w drodze.
O, widzicie. Teraz wiecie dlaczego.
W drodze.
Tak? Dobrze.
Wyłamujemy drzwi i dobieramy się do nerda.
Jestem w drodze.
W drodze. Zgodnie z rozkazem.
Jasne.
Przyjęłam.
Zaaresztowałeś hakera.
Tak?
Bardzo dobrze.
Tak, jasne.
Stawmy tutaj siekierę, jakby jakiś zombie kiedyś coś zaatakowało.
Słucham.
A nie mówiłem?
W drodze. W drodze.
Jestem w drodze.
Ty jesteś tutaj, ja jestem w kropce.
Jestem w drodze.
Dobrze, tak?
W drodze! Pracuję nad tym. Tak?
Okej. Szukamy wolnych lekarzy.
Tak? Naprzód.
Jeszcze jeden powinien być, tu jest.
O co chodzi? Naprzód.
Okej. A co dalej było, to już nie pamiętam.
Jestem w drodze.
A, dobra. Tak, będzie ostra jazda. Tak najlepiej, żebym... O, właśnie, zrobię sobie szybki zapis w tym momencie. Co my tu mamy? Jeszcze było? Aha.
Mamy dowody na działalność przestępców w mieście. To może być problemem.
W obszarze akcji doszło do przypadków grabieży.
O, właśnie.
Aresztuj przestępców. Usunąłeś wszystkie pojazdy biorące udział w wypadku. Świetnie.
Wiem, że świetnie jest. O, są.
Przybył pojazd! Słucham! W drodze!
Tylko nie pamiętam, skąd oni nadchodzili.
O co chodzi? Pracuję nad tym. O co chodzi?
Jestem w drodze!
Jestem w kropce.
Tak? Zadanie przyjęte. Jestem w drodze.
Jestem w drodze.
Ruszaj się.
Jestem w drodze.
Słucham. Zadanie przyjęte.
W drodze!
Ale ja potrzebuję gliny, żeby złapać ich jeszcze.
Tak.
Powiedzmy, że tak. Z dwóch, trzech, czterech weźmy, no. Nie wiem, nie pamiętam, ile ich było.
Tak jest.
Jedziemy dalej. Szukamy oznaki grabieży. O, są nerdy.
Przybył pojazd.
Jestem w drodze.
To jest właśnie to.
W drodze.
Tutaj będzie trochę przerąbane. Najlepiej, żeśmy się tu ustawili gdzieś.
Jestem w drodze. W drodze.
I armatki wodne.
W drodze.
Tak? W drodze.
Gdzie oni są?
Jestem w drodze. W drodze.
Potwierdzam.
O właśnie. Oni będą coś we mnie ciepać, to chyba koktajlem Mołotowa. Dlatego ja muszę szybko interweniować.
W drodze. Jestem w drodze.
Zrozumiałem.
No, psikaj.
Natychmiast. Mają substancje łatwopalne. Ostrożnie.
W drodze.
Dobra.
Załatwione.
Ekipa S.
Słucham. Tak jest. O co chodzi? Przyjąłem. Zrozumiano. Słucham. W drodze. Potwierdzam. O co chodzi? W drodze.
Biegaj, biegaj, biegaj.
Przyjąłem. W drodze.
Tak jest.
O, za wolno, za wolno.
Co chodzi? W drodze. O co chodzi?
Jestem
W drodze, tak?
Potwierdzam.
Tak, jestem w drodze. Przyjąłem. Tak? Przyjąłem. Jestem w drodze. O co chodzi? Tak.
Płonie jeden z budynków.
<laughs> Jeszcze więcej.
Doszło do zwarcia w generatorze awaryjnym.
No i co ja mam zrobić? Biedny ja.
O co chodzi? Jestem w drodze. Przyjąłem.
W drodze.
Dobra.
Tak?
Szybciorem.
Tak?
Ale o co chodzi? Same się wybiły.
Jestem w drodze. Przyjąłem.
Szybko. To się zaziera, tak? Wow, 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 wow. Musimy się rozstroić. Nawet rozbroić.
Tak jest.
Jestem w drodze.
O co chodzi? Jestem w drodze. Zgodnie z rozkazem. Pracuję nad tym.
Czyli tutaj będzie trzech rannych.
Przybył pojazd! W drodze!
Jestem w drodze. Słucham. Jestem w drodze. Zadanie przyjęte.
Dobra, niech się spalą. Pieprzyć ich.
Jestem w drodze.
<laughs> Nie no. Naszym zadaniem jest ratowanie życia, a nie odbieranie go.
Tak?
To nie jest Battlefield.
Zgodnie z rozkazem. Nie ma problemu. Słucham.
Przyjąłem.
Jestem w drodze.
Słucham.
Hola, hola, co jest?
Natychmiast.
Mnożą się.
Słucham.
Schwytałeś wszystkich przestępców, znakomicie.
Wiem.
Nie ma problemu. Jestem w drodze. W drodze.
Natychmiast!
Tak?
Wszyscy bierzecie teraz węża.
Zgodnie z rozkazem.
Natychmiast!
O co chodzi?
I wy też.
W drodze. O co chodzi? Nie ma problemu.
Pierwszy nerd bierze to.
Słucham.
Jakaś topowa czwórka. Okay.
Jestem w drodze.
Oj, dobrze
Tak?
myślałeś.
Jestem w drodze. Słucham. Załatwione. Słucham. Jestem w drodze. Tak?
Podejmijmy się akcji gaśniczej. To jest człowiek czy hydrant? Człowiek. <laughs> Dobra.
Jestem w drodze. O co chodzi? Rozpoczynam pracę. Jestem w drodze. Tak? Rozpoczynam pracę. Słucham. Jestem w drodze. Nie ma problemu.
I ja, o.
O co chodzi? Jestem w drodze. Tak? W drodze. Załatwione.
O, nie tak źle.
Dobra.
Dobrze. Słucham, w drodze.
To dwóch, trzech, czterech.
O co chodzi? Jestem w drodze.
W drodze.
Dwie karetki. Dwie, trzy.
Tak.
Tak? Jestem w drodze. O co chodzi? Jestem w drodze.
Przybył pojazd.
O co chodzi? W drodze.
Dobra.
W drodze.
O co chodzi? Zgodnie z rozkazem.
Chyba nam się udało.
Udało ci się ugasić wszystkie płomienie.
Zadanie przyjęte.
Bardzo dobrze.
A właśnie, i o to mi chodziło.
Słucham. Rozpoczynam pracę. Jestem w drodze. Pracuję nad tym.
A, teraz najważniejsze.
Tak? Jestem w drodze.
Sprzątać to coś.
W drodze.
Załatwione. O co chodzi? Naprzód.
Ja nie muszę policji tutaj trzymać już, bo oni mi się nie wyrwą.
Pracuję nad tym. Tak?
Czyżby o jedno za dużo? Tak, o jedno za dużo. Oj.
Jestem w drodze.
Trochę strata pieniędzy.
O co chodzi? W drodze. W drodze. Jestem w drodze.
No nic, chyba to będzie na tyle. Zaraz zobaczymy, czy wyświetli nam koniec misji po przetransportowaniu ostatnich rannych. A może posprzątamy w tym czasie trochę.
Jestem w drodze. Pracuję nad tym. Tak? Załatwione. Zadanie przyjęte. Słucham. Załatwione. Zadanie przyjęte. O co chodzi? Potwierdzam.
Nie muszę sprzątać, no ale w tym czasie.
Zgodnie z rozkazem.
O co chodzi? Zadanie przyjęte.
Zgodnie z rozkazem. W drodze.
No, ostatni ranny to chyba będzie już koniec.
Słucham.
Ale nie chyba, nawet na pewno.
Załatwione. Jestem w drodze. W drodze.
Uff, za gorąco, Jezu.
W drodze.
Tak, załatwione. W drodze.
33 stopnie na dworze, to jest masakra.
Załatwione. Zadanie przyjęte.
Jeszcze mnie łeb boli. <laughs> Nie, nic nie piłem, już mówię.
Jestem w drodze. Słucham. Załatwione.
Jestem w drodze.
I uwaga. Dam, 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 dam.
Słucham.
Znakomicie. Nie mam żadnych zastrzeżeń.
O właśnie.
Trzymaj tak dalej.
Nie miał zastrzeżeń, uniknięcie zniszczenia obiektów, tylko bym mógł poprawić i wymagany czas 20 minut. To chyba nie tak dużo, ale no cóż. Takie jest życie, nie możemy uniknąć, przynajmniej ocaliliśmy ludzi. Nic nie straciliśmy, nikt nie zginął. To jest najważniejsze właśnie, ratowanie ludzkiego życia. Jestem Bulionek, łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Na razie.